Witam was, ja jestem Qiten, a ze mną jest...
Oczywiście Lextar, a kto nie wy inny, no nie?
No oczywiście. Chcielibyśmy wam pokazać życie na Goldcraft Server, na którym obecnie jest nas... Ile nas jest w gildii? Pięciu? Sześciu?
Siedmiu, tak dokładniej.
Siedmiu. O, dobra, siedmiu. Ogółem zbudowaliśmy sobie takie chatki małe. Pokoik Lextara, jak widzicie tutaj. Odkryłem tajemnicę, jak zrobić ten sandstone z tą buzią creepera.
Burżuazny. A ja go nie widzę na opcji, fajnie.
<laughs> Dobra. Tutaj mamy pokój Kreola, czyli naszego tak jakby króla gildii.
Ta, niby. Ja nim powinienem być, ale to nieważne, nieważne, nieważne.
<laughs> Niezbyt rozgarnięty. Tutaj jest wyjście na górę, ogółem wszystko znajduje się tak jakby underground.
No.
Tutaj takie trochę śmieszne i małe, ale jest farmki takie małe. Tutaj jest mój pokój.
Oczywiście zamknięty. Aha.
Tak. Ogółem taki fajny wystrój jest, zarąbisty.
Gdzie ty to Aha, tu? Gdzie ty, dobra.
No, za tym, za trzciną cukrową. To jest z jakiejś, nie wiem, ktoś z tych bardziej popularnych YouTubeowiczów nagrywał.
No, widziałem, pamiętam.
Tutaj mamy owieczki. Oj, owieczki czerwone są.
No, czerwone.
No i tutaj mamy takie podstawowe pokoje. Tutaj nie wiem, co to jest. To jest jadalnia?
Nie, klasa chyba. Tak, klasa.
Okej. Tutaj mamy Endermana, widzę.
No brawo. Przywitaj się z nim.
Właśnie go się z nim bije, ale coś mi się zdaje, że mnie zaraz zabije, ale okej. Zniknął przed chwilą. Tutaj mamy kolejny pokój, czyli też sypialnię znowuż to. Po co te sypialnie, jak każdy z nas ma swój pokój?
No takie, wiesz, takie niby klasy, takie, wiesz.
Ogółem w tej gildii jestem od krótszego czasu. Tutaj jak widzicie to drewno, tutaj były bloki diamentowe, ale jeden z naszych... O, to też jest fajny bajer. Światło się zapala i gasi. Tutaj były kiedyś bloki diamentowe, ale no ja je wziąłem i taki jeden z naszych gildiarzy mnie po prostu spalił w lawie.
A, zamieni się za jakiś czas.
<laughs> Tak, zamieni się za jakiś czas. Tak. Ogółem tu jest dosyć ciekawy korytarz. Projekt, który niedawno skończyliśmy robić, to jest jaki?
Świątynia czy coś tego typu, no nie?
Tak, dokładnie, świątynia. Świątynię skończyliśmy robić jakiś czas temu, rzecz biorąc. Tutaj mamy takie fajne coś.
Przed chwilą tak dokładniej.
Tak, przed chwilą tak dokładniej. No i nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. <coughs> Właśnie. No, witamy was po krótkiej przerwie, gdyż ponieważ ja miałem obiad. Musiałem zejść. A ty?
No.
Cały czas siedzisz tutaj i cały czas grasz, nie?
A, cały czas.
Łyknę sobie trochę wody, czekaj.
Coś tak... Dobra, nieważne. No to co, pokazujemy dalej, no nie? Co tam tutaj mamy, nie wiem.
No tak, ja jestem w tej chwili przy pokoju KK07.
No, ale taki jeden. No, ja jestem obok ciebie.
Ja go za bardzo nie znam, bo przyznam szczerze, że ja znam tylko moich starych znajomych, czyli właśnie Lextara i Radisa, o którym gram już od dłuższego czasu.
A to taki taki co nie musi go znać, po prostu.
No i Karola, może kiedyś jak będę jeszcze pokazywał wam, co się zmieniło u nas. O, basen.
Jak skaczę przez basen, przeskoczę go, przeskoczę go, o, prawie.
I jak będziemy kiedyś później grali jeszcze z Karolem i w ogóle zbierze się nasza cała, cała paczka, to wtedy wam przedstawię wszystkich i powiem wam ogółem, kto jest kim i tak dalej, i tak dalej.
O. Nie będziemy się różnić wyglądem, ale to nas.
Znaczy, no powiem wam szczerze, że u nas różni się wyglądem tylko ja od nich wszystkich.
No.
Bo ja jako jedyny mam oryginalnego Minecrafta i oni już też chcą sobie załatwić oryginalnego Minecrafta i mi już o tym mówili.
Może. No tak, no nie. Ale dobra, to zwiedzamy dalej, no nie?
Dobrze, ja i teraz tu jest właśnie pokój alchemiczny. Tak, dziwny.
Tak, to jest pokój alchemiczny.
To było robione przez bodajże Karola. Kreola. Karola Kreola.
Nie, przeze mnie.
Tutaj mamy taki mini mob grinder with skeletons. Wow, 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 what the shit, wow. Patrz, ja je zabiję, patrz, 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 patrz.
No, brawo.
Dobra, i tutaj na górze ogółem działa to w ten sposób, że na górze jest spawner, one sobie tutaj spływają na dół, o właśnie, o to chodzi. One tutaj spadają nam na głowę i w ogóle. Dzięki, że mnie zamknąłeś.
Spoko.
Tak, z tego pomieszczenia wchodzi jeszcze jedno pomieszczenie, do którego zmierza Lextar. Oj.
To jest pokój kolejny.
I tu są piecyki, tu jest jeden piecyk, tutaj nic nie ma, rzecz biorąc, tutaj jest bez sensu, to zrobię.
To jest pokój kolejnej osoby.
Tak, to jest pokój kolejnej osoby, która nie ma nazwy osoby, nie wiem, czekajcie, ona się nazywa karateka.pl, to się nazywa ta osoba.
Nie pamiętam. Tak, karate trochę.
Nie znam jej, jej nigdy nie widziałem na oczy.
No nie, nie musiały.
W każdym bądź razie jest, nie można zaprzeczyć. Pokój do enchantingu, gdzie kawiarenka tutaj zrobiona.
I biblioteka w tym samym.
Rzadko tutaj bywam, gdyż ponieważ ja nie ulepszam mieczy na razie, bo nie mam, jak widzicie, levelu.
Ja mam miecz na ostrość 3.
Wow, ja się zastanawiam, czemu mi one tyle życia biorą, a ja nawet zbroi nie mam założonej.
Tak.
Czemu mi nie mówisz, że nie mam zbroi założonej?
A, takie coś.
Tak, idziemy dalej.
A może... Dobra, nie.
Tutaj mamy coś, co się nazywa lawa.
Tak.
Lawa jest ogółem dosyć ciekawą osobą. <laughs> Tutaj mamy nasz prywatny portal do Netheru. Netheru. Netheru, Netheru.
Neter.
I tutaj jest to, nad czym długo, ale to długo pracowaliśmy. Bardzo długo.
Tam bez przesady.
To jest świątynia.
Tak dokładnie to z 3 godziny góra.
<laughs> Pamiętasz? Pamiętasz? Pamiętasz?
Tak, podczas budowy tej świątyni było bardzo, ale bardzo dużo śmiesznych scen.
Przerwa mi nogę.
Bardzo dużo żeśmy się wygłupiali, ponieważ no, czasami nam się nie chciało. Widzę, Lextar sobie liże buteleczkę. Tutaj w czacie pokazuję wam się od czasu do czasu, pokazuję wam się od czasu do czasu nazwa serwera, na które możecie do niego wbić. IP nie wiem, czy wam podawać, bo serwer jest naprawdę już napchany i ciężko będzie cokolwiek, żeby ktokolwiek wszedł, chyba że kupuje VIPa za 10 zł i Lextar jest właśnie taką osobą, która ma VIPa. Pokaż, co ma VIP, o, pokaż, co ma VIPa, co ma VIP.
Nie. O, o, no i zaraz ci pokażę. Bum.
Tak, to jest zarąbiste, to jest, się tym się podsadza, co jest bardzo fajne rzecz.
Bum. Albo bum. Gdzie ja jestem?
Nie wiem.
Tepnąłem się. Wow. Ma?
Powiedz, jak się ta komenda nazywa.
Jump, no nie? I jeszcze mam kit spells, czyli dostaję trzy rzeczy diaksowe, czyli siekiera, łopata i kilo. Oh yeah. I mogę wbić kiedyś serwer full. Tak.
Dobrze. Więc tak, w tej chwili dowiedzieliście, co to jest VIP. VIP też robi coś takiego, że można wbić na serwer, kiedy jest on pełny. I znak pewnie większość z was, ludzi, którzy kochają JJ Jokera, będą mówić, zgapiliście od JJ Jokera znak. Tak, zgapiliśmy, ale to nie był mój pomysł, tylko pomysł naszego króla gildii, który wymyślił sobie, że taki znak musi być w świątyni. Chwilę żeśmy z nim na ten temat dyskutowali, żeby go nie było, no ale ostatecznie jak zechciał, to ma.
Jak jest, to niech będzie.
Ogółem wystrojem zająłem się ja i Lextar.
Tak.
O Boże, żebyście widzieli, ile myśmy tego Mossy Stone'a szukali.
Ja.
Wow. Tutaj mamy...
Kupiliśmy też, no nie, ale to jest nieważne.
No tak, no też kupiliśmy trochę, ale głównie z naszych zasobów braliśmy. No i tutaj mamy jeszcze filary. Ja w ogóle się zająłem upiększaniem tej sali. Bo kiedy ja się tutaj zjawiłem, to był tu taki bezkształtny kloc. Znaczy, kształtny, ale kloc był taki wielki. Filary wymyśliłem ja, te podpory z boku też ja wymyśliłem. Lextar mi pomógł wypełnić to wszystko stone brickiem i myślę, że to by się wam spodobało. Mam nadzieję, że będziecie... Ojej, co ty mi robisz?
A ten serwer łatwo znajdzie już.
Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, jak go oczywiście wrzucę, jak nie zapomnę. Mam nadzieję, że wam się filmik spodoba i jeżeli ocenicie go wysoko, to możliwe, że później z Lextarem będziemy coś nagrywać razem na jakimś serwerze razem.
Ewentualnie dojdzie z nami jeszcze parę osób, jakiegoś let's playa czy coś takiego.
Tak.
W każdym razie, jeżeli wam się podoba nasza, tak jakby,
Baza.
nasza baza, o, tak ładnie to ujął, podziemna, to proszę was o pozytywne komentarze, oceny też, jeżeli chcecie, żeby taka seria pojawiła się, pojawiały się jej odcinki życia na serwerze, już mamy tytuł <laughs> życia na serwerze, to naprawdę komentujcie, dawajcie oceny filmiku, jeżeli wam się podoba, to też dodawajcie do lajków i subskrybujcie <laughs> mój kanał.
No właśnie. Ja idę do Brodzika.
Tak, znowu będziesz udawał, że pierdzi, znowu będę musiał uciekać z tego brodzika.
Wow. <laughs>
O, widzicie, widzicie, już, ledwo, ledwo wszedł i już sobie puścił. Ach, mówię wam, życie z nim tutaj pod tym jednym kamieniem jest ciężkie.
No, dobra, to tyle.
No to będzie tyle. Jeszcze raz dziękuję wam za uwagę, że wytrwaliście do końca. No to do zobaczenia i cześć!
No i cześć. Cześć.